Przystępujemy do rozpatrzenia punktu dwudziestego pierwszego porządku dziennego: Sprawozdanie Komisji Kultury i Środków Przekazu o poselskim projekcie uchwały w sto pięćdziesiątą rocznicę urodzin Cyryla Ratajskiego, druki numer tysiąc czterdzieści pięć i tysiąc siedemdziesiąt jeden. Bardzo proszę panią poseł Dominikę Choro-, Dominikę Chorosińską o przedstawienie sprawozdania komisji. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mam zaszczyt przedstawić sprawozdanie z Komisji Kultury i Środków Przekazu o poselskim projekcie uchwały w sto pięćdziesiątą rocznicę urodzin Cyryla Ratajskiego z druku tysiąc czterdzieści pięć. Marszałek Sejmu zgodnie z artykułem trzydzieści siedem ustęp jeden i artykułu czterdziestego ustęp jeden Regulaminu Sejmu po zasięgnięciu opinii Prezydium Sejmu skierował w dniu dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku powyższy projekt uchwały do Komisji Kultury i Środków Przekazu do pierwszego czytania. Muszę przyznać, że to rzadkość. Komisja Kultury obradowała w zgodzie. Do projektu uchwały nie wpłynęły żadne poprawki poza poprawkami Biura Legislacyjnego, Legislacyjnego i komisja poprzez aklamację przyjęła projekt, który za chwilę odczytam. Oczywiście komisja wnosi, aby Wysoki Sejm podjąć raczył załączony projekt uchwały. Przedstawię treść uchwały. Uchwała Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej w sprawie upamiętnienia sto pięćdziesiątej rocznicy urodzin Cyryla Ratajskiego. Wnioskodawcą tej uchwały był poseł Bartłomiej Wróblewski. W dniu trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku przypada sto pięćdziesiąta rocznica urodzin Cyryla Ratajskiego, wieloletniego prezydenta Poznania, ministra spraw wewnętrznych, delegata rządu na kraj. Cyryl Ratajski urodził się trzeciego marca tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku w Zalesiu Wielkim w rodzinie chłopskiej. Ukończył gimnazjum Świętej Marii Magdaleny w Poznaniu, a następnie studiował prawo na Uniwersytecie w Berlinie. W Raciborzu prowadził własną kancelarię adwokacką oraz działał w polskich organizacjach patriotycznych. Przed pierwszą wojną światową przeniósł się do stolicy Wielkopolski, gdzie zaangażował się w życie społeczne i polityczne. W okresie odradzania się państwa polskiego został członkiem Naczelnej Rady Ludowej. dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku został wybrany na prezydenta Poznania. Piastował ten urząd trzykrotnie. Za jego rządów nastąpiły, znacz-, nastąpiły znaczna rozbudowa i rozwój miasta. W latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć w drugim rządzie Władysława Grabskiego Cyryl Ratajski został ministrem spraw wewnętrznych. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, po wyborze przez Radę Miasta na prezydenta Poznania na kolejną kadencję, nie został zatwierdzony na tym stanowisku przez sanacyjnego wojewodę.
W drugiej połowie lat trzydziestych związał się politycznie z opozycyjnym wobec sanacji frontem Morges, a następnie ze Stronnictwem Pracy. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, po opuszczeniu Poznania przez władze, przez kilka dni ponownie pełnił funkcję prezydenta miasta. Na krótko aresztowany przez Niemców, a następnie wysiedlony do generalnego gubernatorstwa, osiadł w Warszawie. trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku został mianowany delegatem rządu na kraj. Koordynował działalność polityczną na okupowanych obszarach, podejmował decyzje w sprawach politycznych, gospodarczych i społecznych, stał na straży apolityczności struktur konspiracyjnych Wojska Polskiego. W związku ze złym stanem zdrowia złożył dymisję w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Zmarł dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku i został pochowany pod przybranym nazwiskiem na cmentarzu Powązkowskim. Jego prochy sprowadzono do Poznania w sześćdziesiątym drugim roku i pochowano na cmentarzu Zasłużonych Wielkopolan na Wzgórzu Świętego Wojciecha. W sto pięćdziesiątą rocznicę urodzin Cyryla Ratajskiego Sejm Rzeczpospolitej Polskiej składa hołd temu wielkiemu polskiemu patriocie, politykowi i organicznikowi oraz uznaje, za, że dobrze przysłużył się on Polsce. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Sejm ustalił, że w dyskusji nad tym punktem porządku dziennego wysłucha trzyminutowych oświadczeń w imieniu klubów i kół. Bardzo proszę pana posła Szymona Szynkowskiego vel Sęka, Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę, panie pośle.
Dziękuję, panie marszałku, panie marszałku, Wysoka Izbo. Stajemy dziś razem, by oddać hołd człowiekowi, którego serce biło dla Polski, Cyrylowi Ratajskiemu, prezydentowi Poznania. To nie był zwykły człowiek. Był to tytan pracy, patriota z krwi i kości, który w każdym swoim czynie nosił miłość do ojczyzny jak sztandar, wysoko uniesiony, nawet w najczarniejszej nocy historii. Jego życie to hymn na cześć Polski, pieśń o niezłomności, poświęceniu i wierze w nasz naród. Jestem dumnym poznaniakiem, mieszkańcem miasta, które Cyryl Ratajski podnosił z kolan po zaborach. Pierwsza w Polsce linia trolejbusowa, nowoczesne ulice, powszechna wystawa krajowa w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku to nie były zwykłe projekty, to były okrzyki wolności, dowody, że Polska żyje, że się odradza, że nikt nas nie złamie. Ratajski stanął przed światem i powiedział: patrzcie, oto Polska, silna, dumna, niepokonana. I świat patrzył z podziwem. Ratajski jako prezydent w latach tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego do tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego nie tylko budował mosty, tak jak ten imienia Bolesława Chrobrego, który do dziś spina brzegi rzeki Warty. On budował mosty między Polakami, między ich marzeniami a rzeczywistością.
A potem przyszła wojna, mrok, który mógł zgasić każdą iskrę nadziei. Ale nie w Cyrylu Ratajskim. Kiedy wielu opuściło Poznań, uciekając przed Niemcami, on objął w ostatnich dniach przed rychłym wejściem Niemców funkcję prezydenta Poznania, objął odpowiedzialność za miasto. Gdy Hitler deptał naszą ziemię, on nie ugiął karku. Jako delegat rządu na kraj w latach czterdzieści do tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego budował polskie państwo podziemne. W cieniu swastyki bronił Polski wolnej z jej sądami, szkołami, armią, administracją. Nie pytał, co Polska może mu dać, lecz co on może dać Polsce. I dał wszystko do ostatniego tchu, aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, pozostając wierny swojej misji. Cyryl Ratajski to więcej niż nazwisko w podręcznikach. To głos, który woła: Poznaniaku, Polaku, Polsko, nie daj się złamać. Polsko, walcz, Polsko, żyj. Jego życie to testament naszej siły, dowód, że z miłości do ojczyzny rodzą się czyny wielkie, nieśmiertelne. Dziękuję mu za to z głębi serca, z dumą i wzruszeniem. Dziękuję, że pokazał nam, czym jest prawdziwy patriotyzm, nie słowami, lecz ciężką pracą, a kiedy trzeba, krwią i łzami wylanymi dla wolności. Niech jego czyny, jego duch prowadzi nas dalej. Niech przypomina, że Polska to my i że musimy godnie kontynuować dzieło takich ludzi jak Cyryl Ratajski, bo dopóki pamiętamy o nich, dopóty Polska będzie żyła. Wolna, wielka, niepokonana. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan poseł Henryk Szopiński, Klub Parlamentarny Koalicja Obywatelska. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izba, Izbo, mam zaszczyt również, jak, również jako Wielkopolanin przedstawić Wysokiej Izbie stanowisko Klubu Koalicji Obywatelskiej dotyczące poselskiego projektu uchwały w sprawie uczczenia stu pięćdziesiątej rocznicy urodzin Cyryla, Cyryla Ratajskiego. Cyryl Ratajski, urodzony w Wielkopolsce, po studiach w Berlinie, wprawdzie działalność polityczną i społeczną rozpoczął na Śląsku, lecz większość życia poświęcił Poznaniowi i Wielkopolsce. W czasie Powstania Wielkopolskiego był wysłannikiem Komisariatu Naczelnej Rady Ludowej do Paryskiego Komitetu Narodowego Polskiego. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku został prezydentem Poznania. Po wyborze powiedział, cytuję: obejmując urząd prezydenta, pragnę oddać życie swemu miastu w zupełności. Czas pokazał, że patetyczne słowa nie były okolicznościową deklaracją. Z pruskiego miasta garnizonowego na rubieżach Rzeszy przekształcał Poznań w dobrze zorganizowane miasto europejskie. Inicjował mnóstwo projektów we wszystkich dziedzinach miejskiego życia, łącząc umiejętnie twarde wymogi ekonomiczne z nietuzinkową wyobraźnią. Miasto zaczynało rozkwitać jak nigdy dotąd. Wszystkie działania, a także umiejętności oratorskie i towarzyskie sprawiły, że był powszechnie ceniony i lubiany. Mówiło się o jego mądrości, autorytecie, oddaniu sprawom Poznania i Polski.
Poproszony przez premiera Władysława Grabskiego przez kilka miesięcy pracował dla rządu jako minister spraw wewnętrznych. Po trudnych miesiącach na tym stanowisku wrócił do Poznania, gdzie ponownie został wybrany na prezydenta miasta. Ratajski reprezentował Polskę na światowych zjazdach międzynarodowych organizacji samorządowych. Położył duże zasługi dla zorganizowania w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku w Poznaniu Powszechnej Wystawy Krajowej. Był też członkiem Ligi Narodowej. W okresie międzywojennym Cyryl Ratajski brał czynny udział w życiu publicznym i pełnił wiele funkcji. Między innymi był prezesem rad nadzorczych Poznańskiej Kolei Elektrycznej, Komunalnego Banku Kredytowego czy Zachodniopolskiego Towarzystwa Kredytu Miejskiego. Po wybuchu drugiej wojny światowej Ratajski nie wycofał się z działalności społecznej i politycznej. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku po zajęciu Wielkopolski przez Niemców przeniósł się do Warszawy, gdzie objął funkcję pierwszego delegata rządu R P na kraj. Był jednym z organizatorów Polskiego Państwa Podziemnego, struktury administracyjnej, która miała kontynuować działalność państwową w okupowanej Polsce. Mimo trudnych warunków Ratajski koordynował działania konspiracyjne i utrzymywał kontakt z rządem na uchodźstwie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku ze względu na pogarszający się stan zdrowia ustąpił ze stanowiska i wkrótce zmarł. Jego życie było przykładem patriotyzmu wyrażonego nie tylko słowami, ale przede wszystkim czynami w budowie silnego, niezależnego miasta, wspieraniu niepodległości Polski i działalności konspiracyjnej w czasie drugiej wojny światowej. Dzięki jego pracy i poświęceniu Poznań i cała Wielkopolska w okresie międzywojennym mogły dynamicznie się rozwijać, a jego działalność w czasie wojny miała kluczowe znaczenie dla organizacji oporu przeciw okupantom. Dziś Cyryl Ratajski jest symbolem patriotyzmu pragmatycznego, skupionego na konkretnych działaniach, które miały realny wpływ na losy Polski i jej mieszkańców. Jego wkład w rozwój młodego państwa polskiego, a przede wszystkim Poznania, jest nieoceniony, a uczczenie sto pięćdziesiątej rocznicy urodzin w postaci uchwały polskiego parlamentu stanowią doskonałą okazję do przypomnienia jego zasług i inspiracji dla przyszłych pokoleń. Klub Koalicji Obywatelskiej będzie głosował za przyjęciem proponowanej uchwały. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan poseł Adam Luboński, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, to cieszy, że dzisiaj jako Wielkopolanie wszyscy bez jakichkolwiek podziałów politycznych jednym wielkim sercem Wielkopolski przemawiamy. Dziś Sejm Rzeczpospolitej Polskiej oddaje hołd Cyrylowi Ratajskiemu, wybitnemu patriocie, politykowi, działaczowi społecznemu, który całe swoje życie poświęcił służbie Polsce. Klub Polska dwa tysiące pięćdziesiąt zdecydowanie popiera projekt uchwały upamiętniającej tę niezwykłą postać. Ratajski był człowiekiem, który wierzył, że siła Polski tkwi w dobrze zorganizowanym społeczeństwie i silnych instytucjach. Jako prezydent Poznania trzykrotnie udowodnił, że potrafi myśleć o przyszłości, a nie tylko o bieżących wyzwaniach. Dzięki niemu miasto dynamicznie się rozwijało. Powstawało nowe, powstawały nowe szkoły, instytucje kultury, obiekty infrastrukturalne, które do dziś są świadectwem jego wizjonerstwa. Był nie tylko znakomitym samorządowcem, ale i mężem stanu, który który w kluczowych momentach historii naszego kraju stanął na wysokości zadania. Jako delegat rządu na kraj okupowanej Polsce podejmował się niezwykle trudnej misji koordynacji działań politycznych i społecznych w konspiracji. To dowód na jego niezłomność i oddanie ojczyźnie. Sam powiedział: niepodległość i wolność nie stają się, da-, nie, nie stają się dane raz na zawsze. Trzeba je umacniać codzienną pracą i odpowiedzialnością za państwo. Dziś te słowa równie akt-, równie aktualne jak wtedy. W czasach pełnych wyzwań warto przypominać sobie, że patriotyzm to nie tylko wielkie czyny, ale także codzienna troska o przyszłość kraju. Klub Polski, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt z dumą popiera tę uchwałę i zachęca wszystkich do jej przyjęcia. Niech pamięć o Cyrylu Ratajskim będzie dla nas inspiracją i zobowiązaniem do budowania silnej, nowoczesnej i odpowiedzialnej Polski. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Adam Grzyb, Polskie Stronnictwo Ludowe, Klub Parlamentarny. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, sto pięćdziesiąt lat temu, jak napisali w projekcie uchwały, urodził się Cyryl Ratajski w Zalesiu Wielkim w gminie Borek, powiat gostyński. Stamtąd wędrował do Berlina, aby tam studiować, ale zaangażowany w działalność również na Śląsku, później wraca do Wielkopolski. Tam na Śląsku też spotyka się z tamtejszymi działaczami polonijnymi, między innymi z Korfantym. Gdyby go określić różnymi określeniami, to można byłoby powiedzieć tak, że Wielkopolanin, poznaniak, adwokat, działacz publiczny, prezydent miasta Poznania, minister spraw wewnętrznych w rządzie premiera Grabskiego, delegat rządu na kraj w tysiąc dziewięćset czterdziestym do czterdziestego drugiego roku, ale przede wszystkim gospodarz Poznania, bo taki został zapamiętany. I to gospodarz Poznania jako prezydent, który nie pobierał pensji za swoją prezydencką pracę. Zielony Poznań to w jego imieniu profesor Władysław Marciniec urządzał kolejne parki miejskie, park Wilsona, Sołacki, Kasprowicza, Marcinkowskiego, ale też powstał wtedy ogród botaniczny, który przy Uniwersytecie Poznańskim. A na P W C, czyli Powszechnej Wystawie Krajowej, to wtedy już w latach trzydziestych po raz pierwszy podróżowały elektryczne pojazdy, samochody. To on urządzał linie trolejbusowe. To w Poznaniu powstała pierwsza spalarnia odpadów. To był przykład gospodarza, który chodził po ulicach i sprawdzał, jak funkcjonują służby miejskie. Taki był Cyryl Ratajski.
Wydaje się, że <clears throat> można by było rozpisać tę, tę jego działalność na wiele życiorysów, bo przecież ten przedwojenny prezydent Poznania był zaangażowany też w pracy Naczelnej Rady Ludowej w Powstaniu. Był łącznikiem z Komitetem Narodowym Polskim w Paryżu. Tak jak już mówiono wielokrotnie, był też wojewodą i prezydentem Poznania po wybuchu akurat po wybuchu drugiej wojny światowej. Jednocześnie, kiedy rezygnował ze swojej działalności jako, jako delegat rządu na kraj, wtedy premier Mikołajczyk zwrócił się do między innymi profesora Piekiełkiewicza, <clears throat> prosząc go, żeby jednak utrzymał być może jego jako działacza na Wielkopolsce. Wtedy odpowiada: powierzenie Wrzosowi, taki pseudonim, Poznania uważam za nie, niemożliwe, ponieważ nie może zamieszkać w swoim okręgu, bo mieszkał w Generalnej Guberni. Natomiast zapewniłem jego współpracę na innym odcinku. Zaś Stanisław Wachowiak, jego współpracownik, pisze: szlachetny, wielki Cyryl Ratajski, największy Wielkopolanin tego wieku, miał w sobie szlachetność nawet wobec osobistych wrogów, których nie ma. Miał w sobie coś rzymskiego. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję. Pani posłanka Katarzyna Ueberhan, Lewica.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, rozładował mi się właśnie laptop, gdzie miałam <laughs> napisane kilka słów i faktów z życia wybitnego poznaniaka, ale nie, nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć parę słów e, od serca. E, jako dumna poznanianka cieszę się, że dziś na tej sali możemy tutaj wspólnie ponad politycznymi, partyjnymi podziałami poprzeć tą y, pot- piękną, potrzebną uchwałę w sto pięćdziesiątą rocznicę urodzin byłego prezydenta mojego rodzinnego miasta Poznania. Te urodzin-, ta rocznica przypadała trzeciego marca, więc e, tak jak mówiłam, wszyscy tutaj, moi przedmówcy, tak jak tak i ja, jesteśmy bardzo dumni z naszego byłego prezydenta, którym miasto za, za, zawdzięcza to, czym jest dzisiaj. Zawdzięcza rozwój infrastruktury, zawdzięcza no, pierwszą, na przykład pierwszą spalarnię śmieci, czy chociażby znane i sławne na cały, cały kraj, cały, na cały kraj, a czy nawet na cały świat targi poznańskie. Przecież to targi poznańskie otworzyły Poznań na świat, otworzyły nam, Polakom, też to okno, przysłowiowe okno na świat. Gdyby nie Cyryl Ratajski, moje rodzinne miasto nie byłoby tym, czym jest dziś. Dlatego dziękuję za tą inicjatywę, choć tutaj z wieloma z panów posłów, zwłaszcza z prawej strony, dzieli nas z reguły bardzo wiele, to cieszę się, że są sprawy, które łączą ponad podziałami i oczywiście klub Lewicy poprze tą uchwałę z wielką przyjemnością, radością, jako dumna poznanianka. Dziękuję.
Dziękuję. Pan poseł Bronisław Foltyn, Konfederacja.
Króciutko przyspieszymy. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Konfederacja poprze projekt uchwały upamiętniającą sto pięćdziesiątą rocznicę urodzin Cyryla Ratajskiego. Uważamy, no akurat nie mamy w zestawie poznaniaka, który by się wypowiedział, bo to prezydent Poznania, tak, jeden z najsłynniejszych chyba w Poznaniu prezydentów, także może na tym zakończę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pani posłanka Paulina Matysiak, Koło Razem. Podkreśliłem mocno.
Tak, wszystko się zgadza, panie marszałku.
Bardzo, bardzo proszę.
Szanowny panie marszałku, Wysoka Izbo. Jutro posłowie, jestem tego pewna, oddadzą cześć Cyrylowi Ratajskiemu, politykowi, samorządowcowi i działaczowi społecznemu, który całe swoje życie poświęcił pracy na rzecz dobra wspólnego. To postać, której zasługi wykraczają poza historię Wielkopolski. To wzór odpowiedzialnej polityki i służby publicznej, z którego i dziś możemy czerpać inspirację. Jego dorobek jako prezydenta Poznania pokazuje, jak skuteczna może być polityka oparta o, na pracy u podstaw, na dbałości o rozwój społeczny i gospodarczy miast, na przekonaniu, że państwo to nie tylko administracja, ale przede wszystkim ludzie i ich potrzeby. Ratajski udowodnił, że polityka samorządowa może i powinna koncentrować się na poprawie jakości życia obywateli poprzez inwestycje w infrastrukturę, edukację, opiekę społeczną i kulturę. Był także człowiekiem, który miał odwagę sprzeciwiać się autorytarnym zapędom sanacji i angażować się w działania na rzecz demokracji. W czasie okupacji niemieckiej jako delegat rządu na kraj kierował podziemną administracją cywilną. Była to walka o to, aby Polska nie tylko przetrwała wojnę, ale by tuż po niej mogła odrodzić się jako silne i sprawiedliwe państwo. Dziś w obliczu kryzysów społecznych i politycznych postać Cyryla Ratajskiego przypomina nam, że polityka to nie walka o władzę dla władzy, ale odpowiedzialność za wspólnotę. To zobowiązanie do działania na rzecz równości, na rzecz demokracji i na rzecz dobra publicznego. Koło poselskie Razem zagłosuje za uchwałą upamiętniającą Cyryla Ratajskiego. Warto, abyśmy pamięć o tej postaci przekuli w rzeczywiste działania na rzecz odpowiedzialnych samorządów, na rzecz państwa bliskiego obywatelom i na rzecz polityki, która nie zapomina o tych, którzy są w potrzebie. Dziękuję.
Dziękuję. Jarosław Sachajko, Republikanie. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo! Debatujemy nad uchwałą upamiętniającą sto pięćdziesiątą rocznicę urodzin Cyryla Ratajskiego, wybitnego polityka, działacza społecznego i reprezentanta Poznania, który w trudnych czasach walki o polskość odegrał kluczową rolę w budowaniu siły i tożsamości naszego narodu. Jego zasługi dla Wielkopolski i całej Polski są niepodważalne. Był nie tylko samorządowcem, lecz także człowiekiem głęboko zaangażowanym w sprawy społeczne i gospodarcze. To dzięki jego wysiłkom Poznań stał się nowoczesnym i dobrze zarządzanym miastem, a idea pracy organicznej znalazła swoje odzwierciedlenie w rzeczywistości. W okresie drugiej wojny światowej Ratajski wykazał się niezłomnością i patriotyzmem. Jako delegat rządu Rzeczpospolitej Polskiej na kraj, ponosząc wielkie osobiste ryzyko. Upamiętniając jego życie i dokonania, oddajemy hołd nie tylko jemu, ale także wartościom, które reprezentował: pracowitości, odpowiedzialności i służbie społeczeństwu. Niech ta uchwała przypomni nam wszystkim, że siła Polski leży w dobrze zarządzanych, wspóln- zarządzanych wspólnotach lokalnych i ludziach, którzy ponad własny interes stanowią dobro kraju. Dziękuję.
Dziękuję. Cztery osoby zgłosiły się do, o, z pytaniem. Ustalam czas zadawania pytania na minutę i bardzo proszę pani poseł Lidia Czechak, Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Dziś z dumą upamiętniamy sto pięćdziesiątą rocznicę urodzin Cyryla Ratajskiego, wybitnego patrioty, społecznika i samorządowca, który odegrał kluczową rolę w historii Poznania i Polski. Cyryl Ratajski urodził się trzeciego marca siedemdziesiątego piątego roku w Zalesiu Wielkim, gmina Kobylin, powiat krotoszyński. Swoją działalność zapisał się złotymi zgłoskami w dziejach naszej ojczyzny. Był nie tylko znakomitym prawnikiem i politykiem, ale przede wszystkim prezydentem Poznania, który przyczynił się do dynamicznego rozwoju miasta w okresie międzywojennym. Pod jego rządami Poznań stał się prężnym ośrodkiem gospodarczym, kulturalnym i edukacyjnym. To z jego inicjatywy powstały liczne inwestycje infrastrukturalne, a międzynarodowe targi poznańskie stały się wizytówką polskiej gospodarki. Podczas drugiej wojny światowej Ratajski wykazał się wielką odwagą i oddaniem dla kraju. Za swoją działalność konspiracyjną i niezłomną postawę zapłacił wysoką cenę. Po aresztowaniu przez gestapo został osadzony w więzieniu, a, po jego, a jego zdrowie uległo znacznemu pogorszeniu. Dziś w sto pięćdziesiątą rocznicę jego urodzin oddajemy hołd człowiekowi, który przez całe swoje życie poświęcił służbie Polsce i Polakom. Jego postawa stanowi wzór dla przyszłych pokoleń samorządowców i patriotów.
Dziękuję serdecznie.
Mam tylko jeszcze pytanie do ministra kultury, czy byłaby możliwość stworzenia wystawy dokumentującej życie Cyryla Ratajskiego w Muzeum Narodowym w Poznaniu?
Nie ma co prawda ministra kultury, ale na pewno to przemyśli. Pan poseł Grzegorz Lorek, Prawo i Sprawiedliwość. Nie ma. Pan poseł Marcin Porzucek, Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość. Nie ma. Pan poseł Michał Pyrzyk. Jest. Proszę bardzo.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, jako urodzony w Poznaniu, obecnie mieszkaniec Słupcy w Wielkopolsce, z ogromną radością przyjmuję ten projekt uchwały upamiętniający sto pięćdziesiątą rocznicę urodzin Cyryla Ratajskiego, wybitnego patrioty, społecznika i prezydenta Poznania.
Słucham? Nie ma nikogo.
Jego niezłomna praca na rzecz rozwoju stolicy Wielkopolski i całego regionu przyniosła trwałe efekty. To on kształtował nowoczesny Poznań, rozwijał infrastrukturę, wspierał kulturę i edukację. Jednym z jego największych osiągnięć było stworzenie Powszechnej Wystawy Krajowej w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, co przyczyniło się do powstania Międzynarodowych Targów Poznańskich. Był także jednym z organizatorów zwycięskiego Powstania Wielkopolskiego, dzięki któremu nasz region powrócił do macierzy, a jego działania przyczyniły się również do odbudowy administracji po odzyskaniu niepodległości przez Polskę. Tą uchwałą oddajemy mu hołd jako wzorowi obywatela i przywódcy, który swoją mądrością i pracowitością zasłużył na trwałe miejsce w historii Polski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Czy pani poseł sprawozdawca ma ochotę zabrać głos, bo nie było żadnych uwag? O, super. Dziękuję bardzo, uprzejmie. Zamykam dyskusję. Do głosowania nad projektem uchwały przystąpimy w bloku głosowań.